Hej, hej, moje pandeczki, witam was w nowym odcinku z Movie Star Planet. Pisze do mnie, znaczy nie pisze najpierw do mnie, do znajomych jakiejś dziewczyny, chodźcie do mego pymyry. Nie będziemy wnikać, oczywiście odrzucę to zaproszenie. I poczekamy, może coś napisze, będzie coś ciekawego się dziać. Znowu mnie zaprosił, ale ja go oczywiście nie przyjmę. W ogóle sobie przejrzyjmy mój profil. Hej kotku, już ja mu tutaj dam hej kotku. Kotu! Okej, odpiszę mu. Okej, napisałam mu hej i nie mów tak do mnie. Może ktoś napisze YouTube, bo mi będzie smutno. Napisał, co tam masz do jedzenia. Napiszmy mu frytki, znaczy pomidorową. Napiszę mu jeszcze XD. Pierwsza osoba napisała hej YouTube i ja ją pozdrowię, nazywa się ona XXXXX Lucy XXX223 i już jej napiszę, że pozdrawiam. On już mi to napisał, czemu nie jesteś kowkiem albo pamota? Co to jest pamota? W ogóle moja kuzynka ze wszystkiego się śmieje. O, dostałam prezencik, dziękuję ci. Znaczy, od dwóch osób dostałam prezenciki. Twoja tupa. Już mu odpiszę zaraz. To jej dam aż autograf. Okej, bo on napisał nam twoja dupa. Tupa, znaczy. Jeju, jak ja ciebie uwielbiam. Pozdrawiam ciebie. On napisał Amot 9 polo pod kotem. <laughs> Słyszycie, jak moja kuzynka się śmieje? A sponsorem dzisiejszego odcinka jest oto ta osoba XXX Lucy XXX223, bo dostałam od niej pozdro, prezent i hej YouTube mi napisała. Napisałam do niego ty poduszko. A tobie trzeba wysłać serduszka. I poczekamy dalej. Napisał, ale B3 C E L I A. Czy on mówi po chińsku? Kotku mu, jesteś moim karbem? <laughs> Napisałam OK XD. Dziękuję tobie jeszcze raz bardzo za pozdro. On coś nienormalnego napisał. I ty jest moim ulubieńcem i to mój synek. Coś nam napisał. A ty moje żona, ja chcę z tobą dziecko, hej myty. Napisałam mu specjalnie z błędem w jego języku. To mój synek jest moim pomp.
I dziękuję też bardzo osobie, znaczy, no, Witce, chyba Witce, Onikulila 15527 i pozdrawiam serdecznie te dwie osóbki. I to jest konto tej XX, tak, XX Lucy XXX223 i pozdrawiam też to twoje konto. I ten super fajny, dziwny gościu nam coś napisał. Otu mom olog moja homing. Z błędami mu już napisałam i go zablokuję.